To się nie sprawdzi. Nie ma sensu wdrażać tego rozwiązania, bo się u nas nie przyjmie, już próbowaliśmy. Zawsze, gdy to słyszę, pytam, jak wdrażaliście to rozwiązanie? Powiedz mi, jakie były kroki. Czy przypadkiem nie było tak, że był pomysł zatwierdzony u szefa, od tej pory wszyscy mają wprowadzić do swojego dnia taki a taki nawyk? Jeśli postępujesz według tego schematu, to masz co najmniej 80% szans na porażkę. 2 lata temu chcieliśmy wdrożyć nowe rozwiązanie do mierzenia czasu poświęconego na zadania. Wybraliśmy software Toggl. Polecam, bardzo fajne narzędzie. I jakie wdrożyliśmy? Zaczęliśmy od tego, że pokazaliśmy sens. Po co chcemy mierzyć czas poświęcony na każde zadanie? Jak bardzo ważne w naszym akurat biznesie jest to wyliczenie, które pomoże nam zmierzyć marżę każdego projektu i w efekcie podejmować dobre decyzje biznesowe co do wszystkich obszarów firmy. Później nagraliśmy bardzo dobre tutoriale, ale nie te generyczne z YouTube'a od producenta, ale nasze, dla naszych ludzi w kontekście naszej firmy. Wtedy nie zakończyliśmy pracy. Dwóch strażników procesu regularnie sprawdzało na koniec każdego dnia, na koniec każdego tygodnia, jak wielu ludzi wypełnia rzetelnie, a ilu sobie z tym nie radzi lub lekceważy to. Wracali do nich indywidualnie, pokazując, jak robić to lepiej, jak robić to prościej lub przypominając o sensie i celu tego ćwiczenia. W ciągu tych pierwszych kilku miesięcy regularnie też pokazywaliśmy, jak wyliczona poprawnie marża w oparciu o czas poświęcony na zadania przekłada się na kolejne decyzje biznesowe, jakie podejmujemy. Na koniec roku po pierwsze pochwaliliśmy wszystkich za tak wysokie zaadoptowanie nowego rozwiązania i po drugie pokazaliśmy, które decyzje mogliśmy podjąć dzięki tej jasności. Od tej pory, jeżeli ktoś składa wniosek o dodatkowy benefit, możemy jasno powiedzieć, możemy sobie na niego pozwolić lub nie. Dlatego, jeżeli wdrażasz nowy nawyk, nowe rozwiązanie, nie oczekuj owoców od razu. Pokaż sens, cierpliwie wytłumacz, jak go używać, towarzysz, a później rozliczaj z jego wykorzystania, zastosowania nowego nawyku i cały czas pokazuj jasne konsekwencje, jaki ma sens stosowanie tego nowego rozwiązania. Jeśli będziesz tak postępować, masz solidne 90% szans na sukces.